O. Jedź, Płotka!
Od ganiania za wiedźmami tak ci łeb posiwiał.
Dalej, Płotka, dalej!
Wiele o was mówią.
Zarządza.
A,
Odpocznij.
Dobra robota.
Dzięki.
Mistrz Wiedźmin, masz jakieś nowe wieści?
Rozwiązałem wasze problemy. Coronata i Vermentino mogą działać normalnie.
W tych okolicznościach miło mi zakomunikować, że winnica Belgard zostanie oficjalnie przekazana w ręce utworzonego przez państwa konsorcjum.
Naprawdę? Nie wierzę, udało się!
Dzięki, Wiedźminie. Naprawdę nie wiem, jak ci się odwdzięczymy.
Na przykład wypłacając mi nagrodę.
No, należy ci się. Proszę.
<clears throat> Nie chciałbym nic narzucać, ale mam wrażenie, że pomoc profesjonalisty wciąż może się państwu przydać. Ale nie uprzedzajmy faktów. Zapraszam państwa za mną. Pora zobaczyć Belgard.
A, nie podoba mi się jego ton. Chodź z nami. Coś mi mówi, że damy ci zarobić trochę więcej.
No dobra, chodźmy.
<clears throat> Nie bez kozery chciałem oddać Belgard w ręce osoby zaradnej. Tak się składa, że od śmierci poprzednich właścicieli winnica mocno podupadła. Doniesiono mi o przypadkach śmierci wśród robotników, jak również o potworach grasujących w okolicy. Zanim ktokolwiek się tu zadomowi, będzie musiał uporać się z tymi mm, nieprzychylnościami. Takie jest życzenie ministra.
Zdaje się, że znowu będę miał co robić.
Jeśli tylko się zgodzisz, chętnie przyjmiemy twoją pomoc.
Mogę pomóc, ale nie pracuję za darmo.
Nie, to stanowczo za dużo.
Dobrze, mamy umowę.
W zasadzie to już się zgodziłem.
Och, kamień z serca. Zapewniam cię, że nagroda na pewno cię nie minie.
Biorę się do roboty.